Gosia, jako że nie ma dzisiaj trenera, nie ma kącika mądrości, chcesz coś powiedzieć za trenera?
E, Że bardzo serdecznie trenera pozdrawiam. Bardzo nam go tu brakuje. No i czekam na kolejny kącik kolarskich mądrości. Tak.
Bardzo dobrze.
No.
I co za tydzień świętokrzyskie, bierzemy trenera i jedziemy we trójkę. Dobra, zaraz się okaże, czy będzie p***a rura gaz. No już za chwilę, za chwilę. No jak ktoś wyskoczy, zaraz cała reszta pojedzie. To się inaczej nie da. Ale chyba jest o dziwo spokojnie. To jest niesamowite.
Ja powiedziałam, że ja jadę
Czyli kolarze jednak nie kłamią.
Na drogę. I nie musisz się zastanawiać, czy tam jest asfalt, czy tam jest...
Niesamowite. Podjazd pod dębę. Jedziemy spokojnie. To się nie zdarza. Dobrze, że to nagrywam, bo nikt by mi nie uwierzył. Albo powiedzą, że to spowolnione tempo.
Tak zostawiłem pięć metrów, się urwało.
No i tu jest, wiesz, zobacz, mniejszy ruch, jest ładnie, drogi są nie najgorsze. Naprawdę północ od Warszawy jest ok, polecam bardzo. Yo.
Żeby nie było powtórki z
<laughs> Eee, to już nie te czasy. Mam taką nadzieję przynajmniej. Bardzo fajne okoliczności przyrody.
Szkoda, że nie ma trenera, powiedziałby coś mądrego.
No właśnie, on by, on by coś mądrego mógł powiedzieć, nie? A my to nie mamy nic mądrego do powiedzenia. Nie znamy się na watach, na tipach kolarskich. Wiesz co, cieknie jej trochę hamulec.
Yy, właśnie już przestał i teraz znowu hamuje.
I teraz zaczął.
<laughs> Teraz zaczął właśnie.
Magiczny hebel.
I teraz zaczął znowu, tak?
Tak, teraz zaczął.
A, to może być kwestia temperatury w nieszczelnym układzie. Bo jest mimo wszystko dość ciepło.
No.
Jeżeli dostało ci się tam powietrze, to w sramowskich układach ten płyn hamulcowy jest na przykład dość, jest dość mocno odporny na temperatury, ale wystarczy się trochę rozszczelni.
No.
Zostało nam z dziesięć do piętnastu kilometrów. I koniec traka. Taka seteczka sobotnia. Trzymaj się.
No. I jedź ostrożnie do domu, tak.
No, dzięki za jazdę, hej! W sumie jazda już skończona, a wypadałoby się w końcu z nami przywitać, bo tak szczerze mówiąc nie było czasu. Jechałem z grupą, której też nie znałem, więc tak trochę było głupio gadać do kamery. A już po dwóch godzinach jazdy nie mogłem sobie pozwolić na oddalanie się od grupy i gonienie ich z racji tego, że znowu wyskoczyło mi pasmo biodrowo-piszczelowe. Więc raptem dwie godziny jazdy i I znowu jest ból. Więc w tym sezonie wtorki, moczydło, krótkie jazdy i skupienie się na siłowni, czyli coś, co mi bardzo pasuje, bo taki był w sumie plan. Szkoda tylko, że nie jest on z moich chęci, znaczy w sumie z chęci też, ale bardziej nie mogę go zmienić, jakbym chciał. Nie mogę pojeździć ultra, bo po prostu noga. Trzeba się wybrać do fizjo, trzeba się rolować. No i to tyle. A co do samej jazdy, zmienię rękę, bo mi niewygodnie. Co do samej jazdy, to była stówka. Tempo takie naprawdę bardzo pogaduszkowe, bo mieliśmy średnią trzydzieści trzy z hakiem, a w grupie to wiecie, samo się robi. Jeszcze potem było trochę z wiatrem, więc naprawdę bardzo okej. Jak widzicie, wziąłem przykład z tipów trenera Marcina. Ściąłem brodę, żeby mieć trochę wyższe waty i na moczydle zrobić koma. Niestety kilka sekund zabrakło, ale są drugie miejsca, więc też nie jest źle. Pamiętajcie pro tipy trenera Marcina. Niestety tego dzisiaj nie było, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Następnym razem, mam nadzieję, będzie. No i co, to chyba tyle. Ja się jakoś doczłapię z tą bolącą nogą. A jeszcze z takich ciekawostek to strój, który mam na sobie, konkretnie ta koszulka, przeleżały w szafie chyba ze cztery lata, na pewno trzy. Bo ostatni raz miałem ją na sobie albo w dziewiętnastym, albo w dwa tysiące dwudziestym roku. No, to tyle. Tak więc ja się już żegnam. Noga boli niemiłosiernie i pozdro rower. Trzymajcie się.